Cześć. Witam w drugiej części kampanii do Battletecha. O czym teraz będzie mowa? No jak widać, o grubej książce z dużą ilością zasad. To jest Strategic Operations, niesławny, <laughs> można powiedzieć. Komplikujący wszystko, co w tej grze jest możliwe do skomplikowania i przekombinowania. Jest tutaj rozdział całkiem obszerny o nazwie Maintenance, tak? Maintenance, Salvage, Repair and Customization. Co to znaczy? To znaczy, że możemy zrobić kampanię bazując na tych zasadach. Bierzemy sobie ileś tam mechów do dropshipa, do desantowca, lecimy na planetę i co dalej? Tu jest napisane, co dalej. Są tutaj opisane takie sprawy jak na przykład ilość personelu, nie pilotów, nie tylko mechawojowników, jaką mam do dyspozycji. Jakiś, ileś tam, jakąś ekipę medyczną, jakąś ekipę techników, tak zwane techów i assistance techów, których możemy, że tak powiem, wykorzystywać do różnych prac naprawczych. Są tu opisane, jest tutaj opisany system napraw mechów pomiędzy bitwami, pomiędzy misjami, kiedy wracają w kawałkach <laughs> i trzeba z nimi sobie jakoś połatać. Ale również opisane są sytuacje, kiedy mech stoi w hangarze, stoi w dropshipie, no ale jak nikt się nie sprawdzi, nikt do niego nie podejdzie, tak, i po prostu nie poświęci kilku godzin na sprawdzenie, co tam działa, co nie działa, to po prostu się będzie psuło od samego stania, tak? Trzeba jakiś tam przegląd zrobić. I tu jest to wszystko opisane, ale nie tak opisane, że no to on się psuje, to dostaje tam kilka obrażeń na strukturze, czy coś takiego. Nie. Tu są tabelki, narzuty, kiedy na przykład nie uda się ten test maintenance dla techników. On trwa ileś godzin. Ileś godzin zmarnowaliśmy na, na test, na sprawdzian, jak mech się będzie trzymał pomiędzy misjami. Jeżeli ten test zdadzą, bo ekipa jest na przykład dobra i w dropshipie są całkiem niezłe warunki do pracy, zwłaszcza na górnych pokładach Uniona takiego, gdzie jest właściwie cały hangar dla techników, żeby mogli sobie się rozłożyć, drabiny, dźwigi i tak dalej, to im go naprawią, czy przegląd zrobią bez żadnego problemu. Jeżeli pracują w polu, tak zwanym, czyli mają tam ciężarówkę z jakimiś tam narzędziami, z jakimś może dźwigiem czy wysięgnikiem, żeby wyżej sobie po drabince wejść, no to już gorzej, te testy będą trudniejsze. Może coś się zepsuć. Jest tabelka na to, co się zepsuje. Czy padnie struktura wewnętrzna, czy jakaś broń będzie miała tendencję do zacinania się w czasie walki, zmieniają się zasady po prostu wtedy bitewniaka już na, na planszy.
Czy na przykład amunicja, którą wzięliśmy z pola bitwy, bo znaleźliśmy w jakimś mechu zagraconym, no, czy ona jest, ona nie jest takiej samej jakości jak amunicja, która dopiero co wyszła ze sklepu, czy z fabryki. Trzeba sobie rzucić na to, jakiej będzie jakości. Jeżeli będzie gorszej jakości, broń może się zaciąć. Również zmieniają się zasady bitewniaka na planszy. Jest również, są również zasady mówiące o tym, może tak będę trochę przewracał kartki, żeby nie było nudno na to patrzeć. O, to jest fajne. <laughs> Przy okazji pokażę kilka tych tabelek. Są również zasady mówiące o tym, jakie jest prawdopodobieństwo na przykład, że na planecie o określonym poziomie tak technologicznym znajdziemy części nam potrzebne. No bo na jakiejś planecie agrarnej no generalnie żyroskopów do mechów nie ma. Może się zdarzyć, że jest, ale będzie tak niskiej jakości, że nawet nie będzie się opłacało wymienić tego, którego mamy uszkodzonego w mechu. No okej, nie będziemy biegać, nie będziemy skakać, trudno, będziemy tylko człapać na nogach, próbować się nie przewrócić. Bo jak się przewrócimy, to mamy niezłą karę do, do wstania też. E, więc w czasie kampanii może zdać się bardzo dużo rzeczy. A właśnie, tu jest właśnie napisane na przykład, e, tu są e, testy na zdanie lub niezdanie e, testu takiego przeglądu. E, na przykład jakość mecha może się obniżyć. Mało tego, jeżeli zagramy tak, pojedziemy po bandzie, to możemy robić przegląd dla każdej jednej lokacji mecha. Dla głowy oddzielnie, dla ręki oddzielnie, dla nogi oddzielnie, dla korpusu oddzielnie. Więc może się zdarzyć, jakkolwiek nogi są w porządku, to w, w lewym korpusie broń troszeczkę będzie tak szwankować, tak? Na, na pewnych rzutach w czasie walki może się trochę przyciąć i po prostu nie strzeli. Dużo rzeczy, dużo nowych rzeczy wchodzi, jak mówię, do zasad. Tu jest napisane, jeżeli ten test się nie uda, to oddzielnie dla mechów, oddzielnie dla protomechów, oddzielnie dla pojazdów, oddzielnie dla sprzętu kosmicznego, czyli tego samego dropshipa, którego też trzeba, od którego też trzeba dbać, no pojawią się jakieś rysy. On coś, coś będzie nie do końca działał. Tutaj, jak mówiłem wcześniej, mamy, mamy naprawy mechów, ponieważ to, że mech straci rękę czy głowę, to nie znaczy, nie go naprawić. No, mecha wojownik może tego nie przeżyć bitwy, okej, zginął. Ale mech jest do odzyskania, nawet bardzo do odzyskania, ponieważ naprawić dużo łatwiej niż zrobić od nowa i jeszcze go przywieźć. To by zajęło sporo czasu. A czasu nie ma, ponieważ idzie ofensywa i musimy szybko no, te mechy łatać o tyle, o ile. Gnębić tych techów, żeby pracowali po godzinach. Jest oddzielna zasada, jeżeli no, są dwie wachty, tak? Dwie zmiany. Możemy osiem godzin przeznaczyć na, dla takich techów na, na pracę.
Możemy odłożyć dwadzieścia cztery godziny zmianę, ale wtedy no, ten czas pozwalający na pracę trochę się zmniejszy. To nie będzie dwadzieścia cztery godziny, tylko z tego co pamiętam dwadzieścia. Chyba tak. To ponieważ oni muszą coś odespać, więc w tych czterech godzinach nadwyżkowych nie zmieścimy pełnych, mm, nie zmieścimy tyle, ile byśmy no, dali im do pracy. Nie zmieścimy aż tak dużo napraw. Podstawowa jednostka czasu na naprawę to cztery godziny. Możemy na przykład zrobić wy przez cztery godziny robicie przegląd tego mecha. Wy przez cztery godziny naprawiacie, przyszywacie rękę albo przeszywacie mm, mięśnie, tak te mają mere z jednej nogi do drugiej, żeby można było, żeby mech mógł po prostu lepiej biegać, żeby nie miał kar na, na, na skakanie czy na bieganie. Trzeba rozdzielić ten czas dla każdej z ekip, rzucić kostką oddzielnie dla, dla każdej, czy im się podało, jak się nie udało, to jakie kary będzie miał mech na następnej misji. Ewentualnie mecha zostawić w hangarze, żeby oni spróbowali go naprawić jeszcze raz, a w, na ten, na, w tym czasie po prostu wziąć coś innego. Zasady są kolosalnie rozbudowane, są genialne, z tym, że no, to wygląda tak, że w grze, na konwencie czy gdziekolwiek człowiek nie jest w stanie tego wszystkiego rozliczyć pomiędzy misjami. Robimy tak. Dobra, koniec misji. My to się pakujemy. Zagraliśmy sobie tam dwie na dwie lance, to nam zajęło przypuśćmy cztery czy pięć godzin. Pakujemy się, to i tak jest sporo, nie? Pakujemy sprzęt, ja idę do domu, ja to wszystko przeliczę teraz, wy mi powiedzcie, co chcecie naprawić, macie tam cztery ekipa techów, powiedzcie mi, co chcecie, żeby było naprawione, co chcecie, żeby oni robili. Ja wam rzucę i sprawdzę, co się stało. Ponieważ no, normalny człowiek nie jest w stanie tego rozliczyć w czasie gry, a nie ma programów komputerowych, które jeszcze by te zasady ogarniały, one nie są takie stare. Strategic Operations, pierwsze wydanie, pamiętam kiedy było, ale nie tak dawno, więc programy po prostu nie nadążają za rozwojem zasad. To nie jest takie proste. Nowe tabelki, o których trochę powiem. Dla każdej z frakcji mamy troszeczkę inne modyfikatory do, no, do pozyskiwania sprzętu. Na przykład, jak mówiłem, żyroskop możemy mieć w planecie agrarnej, ale jeżeli jesteś tam World of Blake, tak, to jesteś troszeczkę bardziej tam zaawansowany technologicznie, więc łatwiej ci będzie te, ten sprzęt znaleźć, jeżeli musisz. Co, jeszcze jakieś fajne tabelki znajdę, to wam pokażę, bo nie wszystko tak pamiętam od razu. Tabelka na załatwienie sobie nowego personelu, jeżeli stary się zużył albo zginął.
Czy uda nam się znaleźć do naszej jednostki mechowojownika, czy uda nam się znaleźć techa, medyka i tak dalej. Tu jest, tu jest napisane, co możemy, że tak powiem, do naszej jednostki podłączyć. To wszystko, o czym mówię, to jest sytuacja jednostki wojskowej, ponieważ jeżeli jesteśmy najemnikami, to tylko są trochę inne podręczniki. Można to wykorzystać, ale trzeba też brać pod uwagę wypłaty, tak? Czyli cenę tego personelu, którego najmujemy. I to jest opisane w Mercenary Handbook w różnych wersjach. Najstarszy nazywa się po prostu Mercenaries. Potem się nazywa trzy tysiące pięćdziesiąt pięć, potem się nazywa jeszcze coś tam, więc można sobie wybrać. Ewentualnie projekt tańszy. Ja mam trzy tysiące pięćdziesiąt pięć, tam jest ładnie opisane, jak wygląda tworzenie jednostki najemnej, jak wyglądają opłaty za wszystko, co można sobie wyobrazić, czyli na przykład za wynajęcie desantowca, za przeskoczenie do innego układu gwiezdnego lub za, za, za złogę do desantowca, jeżeli mamy z własnego, opłacenie tych techów, opłacenie medyków. No medyków to się w jednostce najemniczej rzadko spotyka, raczej się korzysta z tego, co jest, z tego, co można po prostu na miejscu załatwić, tak zapłacić za coś. Zasady napraw i wymiany sprzętu. A tutaj taka piękna tabelka, dosyć duża. O, proszę bardzo, ona się tu nie kończy na jednej stronie. Tu jest zapisane, ile godzin, proszę, ile minut, <laughs> ile minut y, lub ile dni, ile miesięcy zajmuje naprawa czegoś tam. Y, przypuśćmy, że chcemy naprawić y, critical hita na środkowym pancerzu. No to proszę, mamy dwa krytyki środkowego pancerza. Przypuśćmy, że zepsuł się żyroskop i silnik. No to, to nam zajmie dwieście czterdzieści minut. Trzeba przydzielić jakiegoś techa i aztechów, żeby to robili. Zmieścić się w tych, w też, tak powiem, ich wachtach ośmiu czy czterogodzinnych. No i tak rzucić kostką, czy im się udało. Są to również takie rzeczy jak naprawa całego napędu K F na skoczku, tak? Czyli tego, tego, przepraszam, tej maszynerii, która pozwala na teleportację. No dobra, trzy miesiące, tak? Czy dwa miesiące. To jest wszystko tutaj opisane. Wyobraźcie sobie, musicie płacić przez trzy miesiące za naprawę jakiejś części. Mało tego, nie wszystkie te naprawy można wy-, y, zobaczyć sobie w warunkach polowych. To to nie jest tak, że załoga wychodzi z jumpshipa w skafandrach i wszystko naprawi. No czasami trzeba y, albo zatrudnić lepszą ekipę, albo mm, desantowcem czy, czy skoczkiem to raczej się nie uda, bo skoczek ma tylko tyle silników, żeby się utrzymać na orbicie wokół gwiazdy, mniej więcej w tym samym miejscu.
Hmm, są instalacje w kosmosie, jakieś bazy kosmiczne, tego nie jest dużo w uniwersum, ale trochę jest, gdzie można po prostu jak z tego, jak, czy jak z tego, przepraszam, dropship wyleci, to jest jak prosto z fabryki. No, czasami w porcie kosmicznym czy przy skoczku trzeba naprawić coś, no, nie mają do dyspozycji jakichś super zaawansowanych y, tam dźwigni, podajników, magnesów i tak dalej, całego tego sprzętu, który mają w fabryce. Będą kary, ale może się udać. Czasami może nie mać, czasami może nie mieć innego wyjścia. Tutaj w tej tabelce jest czas potrzebny na załadowanie amunicji do mecha. Są również tabelki na mm, doświadczenie dla ekipy, która te mechy naprawia, ponieważ z czasem, kiedy oni będą tam to wszystko naprawiać, wymieniać, wymieniać amunicję, naprawiać sprzęt, tak, pancerz wymieniać, to będą zdobywali, to mogą dostać, tak powiem, level i mieć no, mniejsze, mieć łatwiejsze rzuty potem na, na wszystkie testy, które robią, naprawy i tak dalej. No i na tym chciałem skończyć. No, jeszcze można troszeczkę tego... A, tak jak mówiłem, tu jest tak zwany salvage, czyli na przykład odbiór amunicji z innych mechów, który nie zawsze jest najwyższej jakości. Jakość wszystkiego mierzy się od A do F, tak jak oceny w Stanach Zjednoczonych dla uczniów. Jakość również planet mierzy się od A do F, więc można sobie tak przyrównać, jaka, jaka część, jakie podzespoły, jakie bronie na planecie będą do dyspozycji, co tam można produkować, co tam można kupić. Taka pomoc dla Game Mastera, żeby zorganizował kampanię swoim graczom. To jest najbardziej rozbudowany system kampanijny. Właściwie nie system kampanijny. To jeszcze nie jest cały system kampanijny. To jest najbardziej rozbudowany system logistyczny, jaki widziałem w życiu, do jakiegokolwiek bitewniaka. Jedyne, z czym to można porównać, podejrzewam, to gdyby ktoś zrobił w drugiej wojnie światowej taki system zaopatrzenia w amunicję, żywność żołnierzy, tak, czas, jaki potrzebują żołnierze, żeby wsiąść do pociągu, czas, jaki wysiąść z pociągu, czas, w którym się wysikać, czas, w którym się napić, czas, w którym żeby się napić wody pomiędzy misjami, czas, który jest potrzebny na, nie wiem, napisanie listu do rodziny. Coś takiego, tak, mogłoby się równać z, z tymi zasadami. Dlatego, no cóż, jakkolwiek one są fajne, nie udało mi się ich zastosować w praktyce póki co, ale one widzę, że już się nadają do takiej małej jednostki wojskowej jak najemnicy, ponieważ no jak jesteś szefem swojej firmy, no to trzeba znaczy nie tyle myśleć o wszystkim, co mogło się zdarzyć różne nieprzewidziane sytuacje, a te nieprzewidziane sytuacje bierzemy stąd, bo tu jest wszystko.
Dlatego szczerze mówiąc, po tym co przeczytałem w tej książce First Strike, to najbardziej mi się podoba to, co tutaj proponują, na takie granie, no może nie konwentowe, yy, a może też w sumie konwentowe, na takie granie, gdzie nie mamy stałej ekipy dostępnej od ręki przez mm, trzydzieści jeden dni w miesiącu. Yy, no, yy, to jest absolutnie wystarczające. Yy, nawet ten proces punktowy jest wystarczający. Yy, można użyć Battletechu dwójki. Większość graczy tak robi właśnie, żeby jakoś tak zbalansować yy, swoje siły przed walką. Yy, ale jeżeli miałbym z tych trzech systemów wybierać, to wybrałbym ten. Yy, potem Warchest, a potem właśnie tak do zadań specjalnych yy, ze Strategic Operations. Yy, systemów tych jest więcej. W różnych kampaniach, w różnych podręcznikach one są opisywane, yy, ale te trzy wybrałem ze względu na to, że są najfajniejsze. Yy, no i są trochę też takimi skrajnościami. Yy, tu mamy system troszeczkę, mm, tu mamy już na wszystko. Warchest to jest czysta abstrakcja, yy, czyli jeżeli ktoś gra w Total, w Total Chaos lub w Chaos Campaign tych zestawach darmowych, no to po prostu wszystko przelicza na punkty i sprawdza, czy mu starczy punkty na to i na to. Tutaj yy, prób, system próbujący być realistyczny, ale kosztem niestety bardzo dużego skomplikowania. Yy, więc mam nadzieję, że pokazałem Wam, od czego można zacząć yy, grę scenariuszową i przede wszystkim co zrobić ze starterem, yy, kiedy się już go ma i no przegrało się tę misję, no i teraz ma się te mapy, ma się te figurki i za bardzo, no coś by się zagrało, ale co? I tu jest tak właśnie napisane co. Przede wszystkim First Strike. Yy, można zagrać Warchesta, to nie jest takie złe. Yy, przede wszystkim tej kampanii jest dużo, ciągle wydają nowe. Catalyst już ma chyba dziesięć tych P D F-ów z kampaniami. Yy, również w Era Reportach i przy okazji innych takich książek, jakieś tam misje do, do Warchesta też są pokazywane. Też są prezentowane, więc to można znaleźć w wielu miejscach. Sobie skierować, czy mm, podpatrzyć u kogoś, kto te książki kupuje. A P D F-y nie są drogie. To jest albo tak od pięciu do dziesięciu dolarów za jednego. Tego się nie kupuje hurtem oczywiście, tylko akurat to, co, to, co chce się grać. Więc żaden problem. No i tyle. Dzięki za oglądanie i zapraszam do następnego razu z Battletechem.